Cześć, tutaj Maria i dzisiaj pokażę Wam, jak możecie za pomocą aplikacji mobilnej zaznaczyć dni wolne w Waszej placówce. Wchodzimy w zakładkę ustawienia, czyli to takie kółeczko zębate. Następnie przechodzimy w żółty kwadracik dni wolne. Tu pojawia nam się domyślnie obecny miesiąc, w tym momencie mamy czerwiec, więc wyświetla się nam czerwiec. I załóżmy, że placówka jest zamknięta przez pierwszy tydzień lipca, bo robimy wakacje. Więc zmieniam strzałeczką na lipiec, zaznaczam sobie pierwszy dzień jako dzień wolny od pracy, drugi również, czyli suwaczkiem przesuwam i później tak samo robię z kolejnym tygodniem, czyli piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty. I w tym momencie, jak wejdziemy w dziennik dzienny i zmienimy sobie datę na właśnie początek lipca, czyli na pierwszy dzień lipca, to pojawia nam się, że to jest dzień wolny od pracy. Więc zarówno rodzice nie będą wtedy widzieć, że placówka jest otwarta, jak i nauczyciele nie będą mogli zaznaczyć obecności w momencie, gdy placówka jest zamknięta. To wszystko. Gdybyście mieli jakieś pytania, śmiało dawajcie znać.